Mamy równanie dosyć mocno rozbudowane, zagnieżdżenie tych logarytmów tutaj jest. No i gdzieś ten x tam w środeczku sobie siedzi. Jeżeli byśmy zaczęli określać dziedzinę, to popatrzmy, wyrażenie logarytmowane to jest to, czyli x plus 3 większe od 0. To jest raz. Dalej. Ten nawias kwadratowy cały jest wyrażeniem logarytmowanym dlatego, czyli ten cały nawias kwadratowy większy od 0. Mamy nierówność logarytmiczną. Następnie ten nawias w klamrze jest wyrażeniem logarytmowanym dla tego logarytmu. Czyli czwarta nierówność bardzo rozbudowana. Nie opłaca się tego liczyć, skorzystamy z metody starożytnej. Czyli nie określamy dziedziny, rozwiążemy, a rozwiązanie sprawdzimy. Zatem korzystamy z definicji. 4 do 1 drugiej równa się to wyrażenie logarytmowane. Delikatnie sobie teraz to porządkuję. 4 do 1 drugiej to jest 2. 2 odjąć 1 to jest 1. Resztę na razie przepiszę, chociaż można było jeszcze delikatnie coś skrócić. Teraz jak już komuś wygodniej, już mogę korzystać z definicji, tylko że logarytm mam po prawej stronie. Ja zawsze namawiam, żeby sobie tak troszeczkę porządkować te przykłady, czyli mieć logarytm po lewej stronie, a po prawej liczbę. Wtedy się przyzwyczaicie do jednego schematu. I znowu 3 do pierwszej równa się 1 plus logarytm przy podstawie 2 z x plus 3. Znowu logarytm sobie zostawię po lewej stronie, jedynka przejdzie tu, czyli będzie równe 2. I znowu 2 do drugiej to x plus 3, czyli x jest równe 4 minus 3, 1. I teraz no, musimy to sprawdzić. Wyszło nam 1. Sprawdzamy, czyli sprawdzamy, co będzie dla x równego 1, albo może nie tyle co będzie, tylko pytanie, czy x równy 1 spełnia to równanie. W jaki sposób to robimy? Podstawiamy jedynkę do tego równania. Ja to podstawię. Logarytm przy podstawie 4, 1 plus logarytm przy podstawie 3 z 1 plus logarytm 2. I tu uwaga, kolorkiem sobie napiszę tą jedyneczkę, żeby było widać. Plus 3 i zamykamy te nawiasy, równa się 1 druga. W metodzie starożytnych sprawdzenie jest częścią zadania. To nie jest sprawdzenie na zasadzie dodatkowego elementu zadania, tylko jest częścią rozwiązania.
Jak to teraz sprawdzić? A tak etapami można sobie robić. Logarytm przy podstawie 2 z 4 to jest 2. Teraz popatrzmy, co tu mamy. 1 plus 2 to 3. Więc logarytm przy podstawie 3 z 3, bo tu będzie 3, to jest 1. Następnie mogę w zasadzie już całościowo nawet polecieć. Tutaj mam 1 i 1, to będzie 2. Logarytm przy podstawie 4 z 2 to jest 1 druga. No i 1 druga jest równa 1 drugiej, czyli lewa równa się prawej. Odpowiedź do zadania x równa się 1.